Witam moi widzowie, zobaczcie, jestem na, na niedzielnym spacerze i co ja spotkałam? Spotkałam Elefantenbein, czyli nogi słonia. To jest ogromne drzewo, przepiękne drzewo. Kannst du hier kommen und auch das machen? Zobaczcie, jakie ono jest ogromne. Szerokość jest taka. O, ale, ale słyszałam, że w ogóle do drzew trzeba się przytulać i brać dobrą energię z tych drzew. Ale tu drzemie energia stu, <laughs> stuletia, tysiąc, nie, no ja nie wiem ile. Średniowie, w średniowieczu. I Mittelalter war der Baum auch? Wie, wie alt kann der Baum haben?
Noch nicht so alt.
hundert?
zweihundert.
zweihundert?
Mhm.
No Folka myśli, że dwustuletni to jest chyba dąb, das ist Eiche?
Platane.
Platane, das Platane? Platane, platan to jest, wiecie? No. I taki kontakt z drzewami to się nazywa dendrologia chyba, tak mi się wydaje, dendrologia. Dobrze, kochani, także miłej niedzieli Wam życzę. Do zobaczenia.